Cześć, tu Romek, piękny jak obłok i mądry jak trzonek. Zapraszam na nowy odcinek Teleciemnogrodu. A oto trzy główne tematy tygodnia. Temat numer 1. Merkel mówi, że to Polska i kraje bałtyckie opóźniły dialog z Rosją, więc no wiadomo, to nasza wina, że Putin ruszył czołgami na Ukrainę. A tymczasem to Niemcy przez lata pompowali w Rosję tyle kasy, że Gazprom mógłby kupić pół Bundestagu i drugie pół zalać ropą. Jak powiedział Saryusz-Wolski, cały ten dialog miał polegać na tym, żeby Rosja była bliżej Polski, a Niemcy bliżej gazu. No i się udało. Putin bliżej, gaz drożej, a Merkel, kobieta, która zniszczyła Europę i uciekła do Szwajcarii, teraz udaje, że to wszystko przez nas. Temat drugi. Polska podłącza się do NATO-owskiego systemu rurociągów paliwowych. Wielka inwestycja, 20 miliardów złotych. Brzmi poważnie, ale spokojnie. To nie rura do Bałtyku, tylko do bezpieczeństwa. Polska chce, żeby w razie czego nasze czołgi, samoloty i sojusznicy mieli paliwo pod ręką. Czyli w skrócie, tankowanie bez kolejki. Budujemy więc nowoczesny rurociąg, który połączy nas z sojusznikami z NATO. Można powiedzieć, że to taki Orlen dla całego sojuszu, tylko bez hot dogów i kolejek do kasy. No, jak się to uda, to nawet Putin będzie musiał przyznać, że Polska to już nie stacja benzynowa Europy, tylko jej dystrybutor. I ostatni nasz temat. Bartłomiej Morawski, poszukiwany. Aktor, który grał w serialach, teraz gra w nowym hicie Ucieczka przed wyrokiem. Dostał 5 lat za gwałt, ale zamiast iść siedzieć, to zniknął. Dosłownie. Interpol go szuka. Niektórzy mówią, że widziano go na Cyprze, inni, że w Turcji. A może szykuje nowy casting do roli Zaginionego bez śladu, część druga. Tylko bez planu zdjęciowego i bez powrotu na antenę. I tyle w dzisiejszym odcinku Teleciemnogrodu, a to mówiłem ja, Romek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.